Cześć. Wspomniałam pół roku temu, jak kręciłam ten poprzedni materiał, że nagram kolejny, jak to właśnie będzie za parę miesięcy. No i ogólnie powiem na wstępie, że jest super. Mięśniak zmniejszył się o 44%, ten jego po prostu zawartość objętościowo, jeśli chodzi o wagę. Wizualnie jest tak też o kilkanaście milimetrów mniejszy z największej strony. No i czuję się o wiele lepiej, więc to nie jest żaden jakiś tam pic na wodę internetowy, tylko fakt, że naprawdę ta metoda działa. Jeśli chodzi o jakieś dolegliwości, to nie miałam żadnych kompletnie. Regularność tych miesiączek była idealnie co 28 dni. Ta ostatnia się zdarzyła, że była przez 3 dni szybciej. A tak to po prostu bóle są zmniejszone. Już nie mam takich ostrych, że się budzę w nocy. Można normalnie funkcjonować. Tam nieraz często pobolewa, a przy takich większych wysiłkach fizycznych, na przykład podczas pracy fizycznej, biegania i tak dalej, ale jest taki ból, po prostu z każdym miesiącem się zmniejsza, jest coraz lepiej. No i lekarz nawet potwierdził, ten, który wykonywał mi ten zabieg, że już nie trzeba operować, żeby po prostu obserwować, czy to tam wszystko jest ok, no i jeszcze w miarę upływu czasu będzie się to zmniejszać. Jestem bardzo zadowolona, zabieg oczywiście był bardzo drogi, że musiałam wziąć praktycznie całe swoje oszczędności na niego i jeszcze wziąć kredyt z banku, będę go spłacać przez rok, no ale jestem bardzo zadowolona i cieszę się, że zaryzykowałam i serdecznie polecam, bo to naprawdę pomaga, nie ma tam żadnych dolegliwości, jedyny właśnie taki dyskomfort to był w trakcie tego badania, że polecam, jakby ktoś chciał to zrobić, to jedynie tylko z tym, ze znieczuleniem, bo znaczy można bez znieczulenia, no ale to będzie bardzo bolesne i trzeba będzie się przygotować na to, że co chwilę trzeba będzie przerywać ten zabieg, tak jakby dla odprężenia i lekarz będzie musiał później znów jakby ładować tę maszynę jeszcze raz. No i tak naprawdę serdecznie polecam, nie ma się czego bać. Przez te wszystkie miesiące w ogóle nie miałam żadnych dolegliwości związanych z tym zabiegiem, a organizm sam się po prostu pozbywa tej zniszczonej tkanki, bo termoablacja to jest jakby wypalenie tej tkanki, tak mówiąc kolokwialnie, no i jest to bezpieczne, nie miałam po prostu żadnych problemów z jelitami czy coś takiego, jak było to czasami napisane w internecie. Robione miałam kontrolny rezonans magnetyczny z kontrastem właśnie 2 tygodnie temu i tam wszystko było opisane, no i wszystko zostało dobrze zrobione. No i mięśniak zanika, no i prawdopodobnie się jeszcze w miarę upływu czasu zmniejszy o 70%, może nawet więcej. No i można już normalnie żyć, funkcjonować i jest bardzo dobrze. Polecam serdecznie tę metodę.